Samochodzie. Tak? Kto? Otwórz!
Smaż dobrze, zmieszaj, dodaj miodu, nie za dużo, lecz mądrze.
Herbitusin, pastylki na kaszel i gardło.
Hemoroidy. Proktohemolan działa podwójnie. Szybko przynosi ulgę. Zapobiega nawrotom choroby.
Czas na Happy Hippo Talent Show! Znajdź promocyjne opakowania Kinder Niespodzianki, Kinder Czekolady, Kinder Delice i Kinder Country. Zbierz brawa i wygraj! Konsole z grą karaoke, odtwarzacze M P trzy oraz mięciutkie hipcie z kocykami. Więcej na opakowaniach oraz na Kinder...
Energia na cały dzień. Doskonała do pracy. Zbędna także po niej. Prawdziwa chałwa z Odry Brzeg. Aktywność, uroda i zdrowie.
Teraz masz dwa razy więcej czasu na kontakty z bliskimi, bo w urodzinowej promocji Ery dostajesz dwa razy więcej darmowych minut do wszystkich i na zawsze. Oraz przyjemnego w dotyku Samsunga Avila już za złotówkę. Takie rzeczy tylko w Erze.
Chcecie Monte?
Spada!
Jasne, uwielbiam Monte.
Mały znowu górą, dzięki Monte. Przekąska zawierająca osiemdziesiąt pięć procent mleka, czekoladę i pożywne orzechy.
Dostanę też Monte?
Cot Monte. Pełno smaku, pełno siły, pełno frajdy.
Wybrana przez miliony kobiet na świecie, maskara L'Oreal Extra Volume Collagen przedstawia plus dwa razy więcej hydrakolagenu, plus mega szczoteczka.
Do dwunastu razy większa moc spojrzenia, bez grudek. Ponieważ jesteś tego warta.
Zapraszamy do Perfumerii Douglas. Perfumeria Douglas i życie staje się piękne.
Jesteśmy przygotowani na wszystko, ale nie na to.
Oni tam giną.
Nicolas Cage, premiera telewizyjna w rocznicę ataku na World Trade Center już za chwilę.
Najlepsi kierowcy świata stają do walki o punkty Pucharu Świata w wyścigu na torze Monza. Zobacz, kto zwycięży. Formuła jeden Grand Prix Włoch. W niedzielę o czternastej. Na żywo w Polsacie.
Sponsorem programu jest wydawca gry Need for Speed Shift.